Składam pełne szacunku pokłony Najwyższej Osobie Boga, który jest źródłem wszelkiej wiedzy. Składam pełne szacunku pokłony Najwyższej Osobie Boga, który jest źródłem wszelkiej wiedzy. Składam pełne szacunku pokłony Najwyższej Osobie Boga, który jest źródłem wszelkiej wiedzy. Przyjmuję schronienie u Buddy. Idę do Damasarany. Przyjmuję schronienie w Sandze. Po raz drugi przyjmuję schronienie u Buddy. Przyjmuję schronienie w drugiej Dami. Po raz drugi przyjmuję schronienie w Sandze. Przyjmuję schronienie u trzeciego Buddy. Przyjmuję schronienie w trzeciej Dami. Przyjmuję schronienie w trzeciej Sandze. Panatipata Veramani Sikkhapadam Samadiyami. Adinadana Veramani Sikkhapadam Samadiyami. Osiągnąłem pozycję Verani Sikha, który jest samowystarczalny w pragnieniach. Musavada Veramani Sikkhapadam Samadiyami. Sura, Meraya Maya, Pamadvana Veramani Sikkhapadam Samadiyami. Skłony doskonale mądremu, godnemu Panu Buddzie. Składając pokłony doskonale mądremu, godnemu Panu Buddzie. Składając pokłony doskonale mądremu, godnemu Panu Buddzie. Przyjmuję schronienie w Buddzie, ja przyjmuję schronienie w Dharmie, przyjmuję schronienie w Bhikkhu Sanghi, za drugim razem przyjmuję schronienie u Buddy, przyjmuję schronienie w Dharmie, w Sandze wchodzę. Za trzecim razem przyjmuję schronienie u Buddy, przyjmuję schronienie w Sanghi. Obiecuję nie stosować przemocy wobec istoty. Obiecuję nie oddawać się przyjemnościom. Obiecuję unikać alkoholu i innych środków odurzających. Obiecuję unikać przedmiotów. Mam prawo do znęcania się nad zwierzętami i zawsze będę miał prawo do znęcania się nad zwierzętami.